Instytut Historii Sztuki razem z Mazowieckim Instytutem Kultury organizuje e, dużą ogólnopolską konferencję naukową poświęconą kulturze artystycznej Mazowsza. Konferencja nosi tytuł Warszawa i Mazowsze z dziejów wzajemnych relacji kulturowo-artystycznych regionu i metropolii.
Dla mnie z perspektywy studenta historii sztuki na Uniwersytecie Warszawskim jest ona bardzo cenna i bardzo potrzebna, ponieważ daje mi możliwość współpracy z profesorami uznanymi i daje mi możliwość wzięcia udziału w dyskusji naukowej na równi z profesorami.
Działania Instytutu Historii Sztuki, Uniwersytetu Warszawskiego i Mazowieckiego Instytutu Kultury zmierzają do e, no, rewaluacji e, zjawisk artystycznych, e, wybitnych niekiedy obiektów e, kultury materialnej, które na terenie Mazowsza e, znajdują się po dziś i stanowią zainteresowanie już nie tylko e, historyków sztuki, naukowców badawczy, e, ale także popularnego, popularnego odbiorcy.
Propagowanie kultury Mazowsza bardzo wpisuje się w wizję, misję naszej instytucji. I jak sądzę, jak wynika również ze strategii rozwoju kultury na Mazowszu na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego, województwo mazowieckie to teren bardzo niejednorodny kulturowo i cały czas przed nami wiele do odkrycia.
O sztuce Mazowsza warto mówić w kontekście sztuki Warszawy, ponieważ są to tematy bardzo często pomijane w narracjach historyczno-artystycznych i zasługują na jak największą uwagę i jak dowiadujemy się z tej konferencji, są to dzieła równie wysokiej klasy artystycznej, co dzieła warszawskie.
W ramach Mazowieckiej Akademii Dziedzictwa oprócz działań konferencyjnych mamy również wydawnictwa. Obecnie wydaliśmy dwa, dwa tomy książek poza Warszawą, w których mamy bardzo pięknie, dokładnie zilustrowane tematy związane z architekturą, z kulturą na Mazowszu.
Mam nadzieję, że sama Mazowiecka Akademia Dziedzictwa to będzie projekt, który już na stałe zagości w Mazowieckim Instytucie Kultury, że będziemy kontynuować współpracę z Uniwersytetem Warszawskim i że ta działalność naukowa będzie rzeczywiście w Mazowieckim Instytucie Kultury obecna na stałe.